Pokój z Wami w ten wieczór. Dziś zatrzymujemy się przy źródle nadziei, przy Bogu, który słyszy każdy szept naszego serca. Zapraszam Cię, abyś razem z nami powierzył wszystko temu, który zna początek i kres naszych dni. Modlitwa nie jest ciężarem, lecz oddechem duszy. Kiedy wydaje się, że nie mamy już sił, właśnie wtedy modlitwa unosi nas ponad to, co trudne. Nie musisz mieć gotowych słów, wystarczy, że przyniesiesz swoje życie i pozwolisz, by Bóg objął je w całości. Zapraszam Was serdecznie do modlitwy. Boże, Ojcze miłosierdzia, pragnę dziś złożyć w Twoje dłonie to, co przekracza moje siły. Proszę, weź moje niepokoje i przemień je w zaufanie. Weź moje pragnienia i uczyń je drogą do świętości. Weź mój lęk i napełnij go odwagą. Weź moją samotność i przeobraź spotkanie z Tobą. Panie Jezu, Twoja modlitwa w ogrodzie oliwnym uczy mnie oddania. Chcę dziś powtórzyć te słowa. Nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. Duchu Święty, bądź siłą w mojej słabości, płomieniem w mojej ciemności i szeptem, który prowadzi mnie ku Ojcu. Bądź źródłem odwagi, gdy moje serce drży w zwątpieniu. Bądź światłem, które wskazuje drogę, gdy stoję na rozdrożu. Bądź tchnieniem, które przywraca życie temu, co obumarło. Bądź harmonią, która koi chaos moich myśli. Duchu Prawdy, zamieszkaj we mnie i ucz mnie kochać tak, jak kocha Ojciec i Syn, bez granic, bez lęku, z całkowitym zawierzeniem. Amen. Zanim się pożegnamy, wysłuchajcie jeszcze słów od serca. Modlitwa ma moc przemiany, bo w modlitwie nie zostajemy sami. To spotkanie, które w milczeniu rodzi siłę. Kiedy powierzysz Bogu swoje troski, On nie zawsze zmieni okoliczności, ale na pewno przemieni ciebie, byś potrafił, potrafiła je unieść w świetle Jego miłości. Moi kochani, dziękujemy, że jesteście z nami. Niech wasze serce znajdzie dziś odpoczynek w Bogu, a każdy nowy dzień niech będzie krokiem w stronę pełni życia.
Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojej duszy, możesz wesprzeć naszą misję i zostać darczyńcą Serca Maryi. Dzięki Tobie możemy realizować nasze nowe filmy. Zapraszamy też do subskrypcji, aby być z nami w kolejnych modlitwach. Żegnam się z Wami z Maryją w sercu.